Panie i panowie, to jest nagranie awaryjne. Chcę, żeby było bardzo krótkie, może 2 minuty, 3 minuty. Ale pamiętacie, jak wczoraj mówiłem o tym konkretnym scenariuszu? W rzeczywistości, jeśli oglądaliście kanał wczoraj, zamieściłem ten film Dzisiaj jest dzień, mówiąc o tym dokładnym scenariuszu, który się rozwija. I niestety, on się rozwija. Ale to nie powinno być zaskoczeniem, jeśli subskrybujesz kanał MMCrypto, ponieważ myślę, że około miesiąc, półtora miesiąca temu zacząłem realizować zyski z mojej dużej transakcji, o której chcę teraz opowiedzieć. I chcę porozmawiać o tym, jakie są cele cenowe, ponieważ wszyscy do mnie piszą z każdej strony. Porozmawiajmy o tym. To, co tutaj widzisz, nie patrz na wzór. To jest dzienny wzór, który załamał się kilka dni temu. I faktycznie potwierdziliśmy to załamanie również na tygodniowym wykresie wczoraj, przy niedzielnym zamknięciu. I proszę Państwa, jak widać, mamy oczekiwane kontynuacje. O czym mówiłem przez ostatnie 2-3 miesiące, to moment, w którym Bitcoin zamknie tygodniową świecę poniżej wstęgi EMA, zobaczymy dalsze ruchy w dół. I to jest dokładnie to, co się dzieje. Powodem tego było oczywiście to, że w ciągu ostatnich 15 lat dla Bitcoina widzieliśmy, że to było doskonałe rozróżnienie między cyklami hossy i bessy. Za każdym razem, gdy Bitcoin odbijał się od tej EMA, następowała doskonała kontynuacja rynku byka. Za każdym razem, gdy zamykaliśmy się poniżej, nie tylko w tym roku, nie tylko w zeszłym roku, mówię o poprzednich cyklach hossy 2021, 2020, 2017, 16, 2013, 12, każdy cykl hossy to było doskonałe rozróżnienie między hossą a bessą. A teraz po raz pierwszy w tym cyklu zamknęliśmy tygodniową świecę poniżej. I widzimy kontynuację. Ludzie pytają mnie, jaki jest cel cenowy. Cóż, zmierzony cel cenowy i to jest dość realistyczny, a ja rozwinę bardziej niedźwiedzie, jeśli naprawdę do tego dojdzie, wynosi 82 tysiące do 84 tysięcy dolarów amerykańskich, zmierzony cel cenowy z tego załamania. I faktycznie tutaj, panie i panowie, to byłoby również w dość dobrej zgodności z kolejnym wsparciem, które nadchodzi, strukturalnym wsparciem, które faktycznie budowaliśmy po załamaniu na początku 2025 roku, wcześniej w tym roku. I tak, przy okazji, nie wiem, czy to widzieliście, zanim rozwinę moją strategię handlową i moje kolejne kroki dla Bitcoina również. Jeśli chodzi o trading, chciałem przypomnieć, nie wiem, czy widzieliście to kilka godzin temu, wrzuciłem na mój kanał o zdrowiu tutaj, wideo na mój kanał o zdrowiu. Co możecie tu zobaczyć, to numer 1 najbardziej niebezpiecznego mięsa na świecie. Nie zrozumcie mnie źle, jem mięso, ale mówię o numerze 1 najbardziej niebezpiecznym. Jeśli jecie mięso codziennie lub przynajmniej czasami jak ja, musicie obejrzeć to wideo. Zostawię wam link poniżej w przypiętym komentarzu. To niezwykle ważne, żeby obejrzeć, ludzie. Nagrałem to właściwie w samolocie, więc jest to też całkiem zabawne. Wideo jest w przypiętym komentarzu poniżej, ale tak, zrealizowałem zyski z mojej transakcji. Tak, powiedziałem to już prawie 2 miesiące temu w tym konkretnym filmie. Nie wiem, czy go oglądałeś. Ta transakcja jest teraz, nie wiem, czy jestem zalogowany na tym telefonie, czy na telefonie, na którym nagrywam. Tak, jestem zalogowany na telefonie, na którym nagrywam, ale pokazałem to wczoraj, faktycznie wziąłem więcej zysków z mojej transakcji.
Pozostało tylko 4,5 miliona dolarów amerykańskich, a zyski wyniosły już prawie, prawie 16 milionów dolarów amerykańskich w sumie. Jak widać, moja pewność w tym niedźwiedzim scenariuszu trwa już od kilku miesięcy, wyciągając ponad 80% zysków z tej w zasadzie trzyletniej transakcji, największej transakcji na YouTube. I tak, ludzie myśleli, że nigdy tego nie zamknę, ale nadszedł czas, moi drodzy. Dajcie znać, co o tym myślicie. Czy uważacie, że pójdziemy jeszcze niżej, czy nie? Dajcie znać w komentarzach. Chcę dołączyć do dyskusji, chcę wiedzieć, co myślicie. Podzieliłem się tym, co myślę, co wy myślicie. I nie zapomnijcie śledzić mnie na kanale MM Health. Link jest w przypiętym komentarzu poniżej i będę organizować kilka konkursów. Musisz być subskrybentem kanału, jeśli chcesz wziąć w tym udział. Teraz jestem w drodze na lotnisko. Naprawdę kocham i doceniam każdego z Was i zobaczymy się bardzo niedługo na następnym MM Crypto. Jak zawsze, jak zawsze, cześć, cześć.